Śmierć jest zazwyczaj tragiczna, ale czasami jest po prostu dziwaczna. Tak dziwaczna, że brzmi jak coś z komediowego skeczu lub miejskiej legendy. W tym filmie zagłębiamy się w pięć prawdziwych przypadków najbardziej absurdalnych, niespodziewanych i wręcz niewiarygodnych zgonów. Zapnijcie pasy, bo te dziwne odejścia udowadniają, że prawda jest naprawdę dziwniejsza niż fikcja. Był luty dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Planalto w Brazylii, cichym miasteczku, gdzie czternastoletni Davi Nunes Moreira był po prostu przeciętnym nastolatkiem. Wyobraź sobie energię, psoty i zdrową obsesję na punkcie dziwnych zakątków internetu. Davi był ciekawy, żądny przygód i zawsze poszukiwał czegoś nowego. Jednak jeden śmiały eksperyment zmienił jego historię z dziwacznej na tragiczną w mgnieniu oka. Na pierwszy rzut oka nic nie wydawało się niezwykłe. Davi był aktywny. Uwielbiał spędzać czas z przyjaciółmi i zazwyczaj można go było znaleźć na zewnątrz, zamiast przyklejonego do ekranu. Więc kiedy pewnego dnia wrócił do domu kulejąc, jego ojciec pomyślał, że to po prostu kolejny dzień szaleństw. Davi zbył to niedbale. To tylko drobna kontuzja z zabawy, powiedział. Ale ta utykanie nie zniknęło. W rzeczywistości sytuacja się pogorszyła. Pojawiły się nudności. Chodzenie stało się trudne. Zaczęły dzwonić alarmy. Gdy jego objawy się nasilały, ojciec zawiózł go do lokalnego szpitala, ale lekarze byli zdezorientowani. Jego stan się pogarszał i nikt nie mógł ustalić dlaczego. Został więc przeniesiony do szpitala ogólnego w Vitoria de Conquista na bardziej specjalistyczną opiekę. I wtedy Davi zaskoczył wszystkich. W chwili bolesnej szczerości wyznał zespołowi medycznemu, że przeprowadził eksperyment, a nie chodziło o wulkan z sody oczyszczonej. Ten eksperyment obejmował martwego motyla, trochę wody i strzykawkę. Zgniótł motyla, zmieszał go z płynem i wstrzyknął sobie w nogę. Dlaczego? Ta część pozostała niejasna. Niektórzy spekulowali, że zainspirował go trend online lub wyzwanie, które zobaczył w mediach społecznościowych. Inni myśleli, że mogło to być po prostu niekontrolowane zaciekawienie, które poszło strasznie źle. Wyznanie pozostawiło wszystkich, od lekarzy po użytkowników internetu, w osłupieniu. Eksperci szybko zaczęli się wypowiadać. Niektórzy podejrzewali, że toksyny z motyla, zwłaszcza jeśli był to monarcha, mogły dostać się do jego krwiobiegu. Inni rozważali bardziej medyczne przyczyny: zator powietrzny z igły, ciężką reakcję alergiczną lub niebezpieczną infekcję. Ale tajemnica pogłębiła się, gdy ojciec Daviego, szukając wskazówek w domu, znalazł strzykawkę schowaną pod poduszką syna, co tylko nasunęło więcej pytań. Pomimo wszelkich starań personelu szpitala, ciało Daviego nie mogło się zregenerować. Walczył przez siedem dni, ale ostatecznie zmarł. Wyniki autopsji wciąż są oczekiwane, a lekarze nadal debatują nad dokładną przyczyną, czy były to toksyny, sama iniekcja, czy jakaś śmiertelna kombinacja. Oczywiście, gdy historia Daviego trafiła do internetu, rozprzestrzeniła się jak pożar.
Ludzie byli zszokowani, zdezorientowani i załamani. Wielu obwiniało kulturę online, mówiąc, że media społecznościowe stały się wylęgarnią ryzykownych wyczynów. Dlaczego dzieci robią takie niebezpieczne rzeczy? Zapytał jeden z komentujących. Inny po prostu napisał: on był tylko dzieckiem. Nie myślą o konsekwencjach, tylko o chwili. Ale tu jest zwrot akcji. Sam Davy zaprzeczył, że brał udział w jakimkolwiek internetowym trendzie. Według niego to nie było nieudane wyzwanie wirusowe. To był jego własny pomysł, co w pewien sposób czyni tę historię jeszcze bardziej przerażającą. Czy był to tragiczny wynik niewinnej naukowej ciekawości, czy też odegrało tu rolę coś mroczniejszego? Przypadki takie jak Daviego nie są odosobnione. Od wyzwań z solą i lodem po odważanie się na jedzenie robaków, młodzi ludzie na całym świecie trafili do szpitali, a nawet gorzej, z powodu źle przemyślanych eksperymentów. Jedna influencerka prawie straciła palce u stóp przez nieudany wyczyn z mrożeniem. Ekspert od motyli, profesor Marcelo Duarte, zauważył, że chociaż płyny motyli nie są dobrze zbadane, wstrzykiwanie ich bezpośrednio do ciała, cóż, to nie jest dobry pomysł. Pod koniec dnia historia Daviego jest bolesnym przypomnieniem, że jeden moment ciekawości może mieć nieodwracalne konsekwencje. Niezależnie od tego, czy był to tragiczny wypadek, czy wynik wpływu online, stanowi to sygnał ostrzegawczy. Ciekawość jest wspaniała, ale nigdy nie powinna wiązać się z igłą. Miejmy nadzieję, że ta historia stanie się lekcją, nie tylko dla dzieci, ale dla nas wszystkich, którzy kiedykolwiek pomyśleli, co najgorszego może się stać. czternastego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku w mieście Zhao w Chinach czternastoletni Xiaogang robił coś zupełnie zwyczajnego. Po prostu siedział przy komputerze, może grał, może się uczył, może przeglądał memy, kto wie. Wiemy, że jedna mała regulacja jego krzesła uruchomiła ciąg wydarzeń tak dziwnych, tak tragicznych, że brzmi to jak coś z filmu Oszukać przeznaczenie. Widzisz, Xiaogang używał standardowego krzesła obrotowego, takiego jakie znajdziesz w prawie każdym biurze lub domowym gabinecie. Miało ono mechanizm sprężyny gazowej, który pozwala na regulację wysokości za pomocą prostego pociągnięcia dźwigni. Super wygodne, prawda? Cóż, nie tego dnia. Gdy Xiaogang sięgnął, aby dostosować wysokość krzesła, nadeszła katastrofa. Gazowa sprężyna wewnątrz krzesła nagle zawiodła. Ale to nie był powolny wyciek ani nieszkodliwe pyknięcie. Nie, to była pełna eksplozja. Cylindryczny zbiornik z gazem pod ciśnieniem pękł gwałtownie, wyrzucając metalowy pręt wewnątrz krzesła prosto w górę z zabójczą siłą. I niestety uderzył Xiaoganga w wrażliwe i krytyczne miejsce, powodując poważne obrażenia wewnętrzne. Pomimo niewyobrażalnego bólu, Xiaogang zdołał chwycić telefon i zadzwonić do ojca, wyjaśniając, co się stało. Jego tata pośpieszył do domu, prawdopodobnie spodziewając się drobnego urazu, może skaleczenia lub siniaka. Ale to, co zastał, było koszmarem każdego rodzica. Xiaogang był przytomny, ale w stanie krytycznym. Ratownicy medyczni przybyli i szybko przetransportowali go do szpitala, ale obrażenia były po prostu zbyt rozległe. Pomimo wszelkich starań zespołu medycznego nie udało się go uratować.
Przyczyna śmierci? Ogromne krwawienie wewnętrzne z zupełnie niespodziewanego źródła, jego krzesła biurowego. Dochodzenie później potwierdziło, że winowajcą była wadliwa sprężyna gazowa wewnątrz krzesła. Zamiast zawierać bezpieczny, wysokociśnieniowy azot, jak powinny to robić wysokiej jakości sprężyny gazowe, ta była wypełniona zwykłym powietrzem. Brzmi jak drobny szczegół, ale to uproszczenie doprowadziło do niestabilnego narastania ciśnienia i w końcu do eksplozji. Sprężyna nie była tylko wadliwa, była tykającą bombą zegarową, a oto przerażająca część. To nie był pierwszy raz, kiedy coś takiego się wydarzyło. Nieco ponad rok wcześniej, w listopadzie dwa tysiące siódmego roku, sześćdziesięcioośmioletni mężczyzna został poważnie ranny, gdy sprężyna gazowa jego krzesła uległa awarii. Odłamki metalu wystrzeliły i wbiły się w jego ciało, powodując bolesne obrażenia i długą drogę do wyzdrowienia. Przeżył, ale przesłanie było jasne. To nie były odosobnione przypadki, były to oznaki większego problemu. Śledczy odkryli, że wiele krzeseł biurowych, zwłaszcza tych tanich, było produkowanych z materiałów niskiej jakości i przy minimalnej lub żadnej kontroli jakości. W dążeniu do obniżenia kosztów niektórzy producenci pomijali certyfikacje, używali niewłaściwych komponentów i liczyli na to, że nikt tego nie zauważy. Większość czasu nikt tego nie zauważał, aż było za późno. Zrozpaczeni rodzice Xiaoganga byli zdruzgotani, domagali się sprawiedliwości i odpowiedzialności, wierząc słusznie, że gdyby krzesło zostało wykonane zgodnie z odpowiednimi standardami bezpieczeństwa, ich syn wciąż by żył. Ich apel wywołał ogólnokrajową dyskusję na temat bezpieczeństwa konsumentów, zwłaszcza w często pomijanym świecie mebli biurowych. Eksperci i organizacje zajmujące się bezpieczeństwem włączyli się do dyskusji, nawołując do zaostrzenia przepisów i zwiększenia świadomości. Ostrzegali kupujących przed nieznanymi markami i tanimi podróbkami oraz naciskali na obowiązkowe certyfikacje, aby zapobiec takim tragediom. Czy więc śmierć Xiaoganga była nieszczęśliwym wypadkiem? Może, ale był to także wynik oszczędzania na jakości, ignorowania ostrzeżeń i luźnego nadzoru. Jego historia to więcej niż tylko przestroga. To wstrząsające przypomnienie, że nawet najbardziej codzienne przedmioty mogą stać się śmiertelne, jeśli są wykonane bez dbałości. Następnym razem, gdy dostosujesz swoje krzesło biurowe, prawdopodobnie pomyślisz o Xiaogangu i może, tylko może, najpierw sprawdzisz etykietę. dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Alwar w Indiach doszło do wypadku, który brzmi tak nieprawdopodobnie, że mógłby uchodzić za scenkę z czarnej komedii, gdyby tylko nie był prawdziwy. W zdarzeniu brał udział pociąg dużej prędkości, zabłąkana krowa i emerytowany elektryk, który stał się najnieszczęśliwszym świadkiem jednej z najbardziej dziwacznych tragedii ostatnich lat. Shiv Dayal Sharma, osiemdziesięciodwuletni, nie był obcy torom kolejowym. W końcu pracował dla Indian Railways przez dekady, zanim przeszedł na emeryturę dwadzieścia dwa lata temu. Tego feralnego dnia był w okolicy Kalwar Gate w Alwar, miejscu, które znał jak własną kieszeń. Czego nie wiedział, to że śmierć miała nadejść, nie przez pociąg, ale przez krowę. Tak, dobrze przeczytałeś.
Vande Bharat Express, jeden z najszybszych i najnowocześniejszych pociągów w Indiach, pędził po torach z prędkością około stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, czyli stu mil na godzinę dla tych, którzy nie używają systemu metrycznego, gdy na tory weszła zabłąkana krowa. To, co stało się potem, przechodzi ludzkie pojęcie. Pociąg uderzył w krowę z taką siłą, że zwierzę zostało wyrzucone w powietrze, podobno lecąc na odległość prawie stu stóp. Niestety, grawitacja przybrała najgorszy możliwy obrót. Lecąca krowa spadła prosto na Sharmę, zabijając go na miejscu. Inny mężczyzna w pobliżu ledwo uszedł z życiem, wstrząśnięty, ale nieuszkodzony. Sharma jednak nie miał szans. Jeszcze chwilę wcześniej stał po prostu przy torach. Następnie zniknął w dziwnym wypadku, który zszokował nawet doświadczone władze. Incydent wstrząsnął społecznością i szybko trafił na pierwsze strony gazet. Jak coś takiego mogło się w ogóle wydarzyć? Choć wydaje się to dziwne, nie było to całkowicie nieprzewidywalne. Bezpańskie bydło na indyjskich torach kolejowych to znane zagrożenie, zwłaszcza na obszarach wiejskich i półmiejskich. Krowy swobodnie się poruszają, często przechodząc przez tory, aby paść się lub wędrować, całkowicie nieświadome, że może nadjeżdżać pociąg dużej prędkości. W większości przypadków to zwierzę spotyka tragiczny koniec, ale w rzadkich i przerażających sytuacjach, takich jak ta, niewinni ludzie w pobliżu ponoszą konsekwencje. Władze zareagowały szybko. Ciało Sharmy zostało odnalezione, wysłane na sekcję zwłok i zwrócone pogrążonej w żałobie rodzinie na ostatnie obrzędy. Tymczasem Ministerstwo Kolei Indii wszczęło dochodzenie i obiecało podjąć bardziej zdecydowane działania, aby zapobiec podobnym tragediom. Minister kolei Ashwini Vaishnaw ogłosił nowe inicjatywy bezpieczeństwa, w tym instalację metalowych ogrodzeń wzdłuż kluczowych korytarzy kolejowych, aby trzymać zwierzęta z dala od torów. Usuwanie śmieci i przerośniętej roślinności, które przyciągają bezdomne zwierzęta, również zostało priorytetem. W rzeczywistości ogromny projekt ogrodzenia o długości sześćset dwadzieścia kilometrów był już w toku na trasie Mumbai-Ahmedabad. Chociaż te kroki są godne pochwały, wielu nie mogło się powstrzymać od zastanawiania się, co by było, gdyby te środki zostały wprowadzone wcześniej. Czy Sharma mógłby zostać uratowany, gdyby ogrodzenie zostało zainstalowane w Alwar przed kwietniem? Czy była to całkowicie możliwa do uniknięcia śmierć? Smutna prawda jest taka, że nikt nie przygotowuje się na to, że krowa stanie się śmiertelnym pociskiem, a jednak prawa fizyki nie dyskryminują. Połącz masę, prędkość i pecha, a otrzymasz tragedię. Historia rozprzestrzeniła się w sieci jak pożar, a ludzie wyrażali niedowierzanie. Zabity przez latającą krowę, napisał jeden z komentujących. Brzmi jak pokręcony żart, ale tak nie było. To był koniec spokojnego życia starszego mężczyzny w najbardziej nieoczekiwany sposób. Co możemy z tego wyciągnąć? Może po prostu głębszy szacunek dla przypadkowości życia. Pewnego dnia cieszysz się spacerem wzdłuż torów. Następnego jesteś nagłówkiem, w który nikt nie może uwierzyć, że jest prawdziwy. Historia Shivdayala Sharmy to nie tylko dziwny wypadek. To sygnał ostrzegawczy, wezwanie do szybszego działania, mądrzejszego myślenia i może, tylko może, spojrzenia w obie strony w poszukiwaniu latających krów.
W upalny dzień lata w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwudziestodwuletni mężczyzna w Chinach sięgnął po coś, po co wielu z nas sięga, gdy topimy się pod słońcem. Zimny, gazowany napój. Zamiast jednak pić go powoli, wypił półtora litra Coca-Coli w zaledwie dziesięć minut, co okazało się tragicznie śmiertelne. Zdrowy, młody i bez znanych problemów zdrowotnych, prawdopodobnie nie zastanawiał się dwa razy. W końcu, kto umiera od picia napoju gazowanego? Sześć godzin później trafił do szpitala Chaoyang w Pekinie w agonii. Jego brzuch był wzdęty, oddychał szybko. Jego ciśnienie krwi gwałtownie spadło, a serce biło jak oszalałe, co było wyraźnym sygnałem, że coś poszło bardzo, bardzo źle. Ale nawet doświadczeni lekarze nie byli przygotowani na to, co zobaczyli potem. Tomografia komputerowa ujawniła niepokojącą ilość gazu uwięzionego nie tylko w jelitach, ale także w żyle wrotnej, głównym naczyniu, które transportuje krew z układu pokarmowego do wątroby. Ten rzadki stan, zwany pneumatozą, jest tak niebezpieczny, jak brzmi. Może blokować dopływ krwi bogatej w tlen do wątroby, prowadząc do czegoś złowrogo nazywanego wstrząsem wątrobowym lub niedokrwieniem wątroby. Mówiąc prosto, jego wątroba się dusiła. Zazwyczaj nadmiar gazu znajduje ujście przez beknięcie lub, cóż, drugą stronę. Ale w tym przypadku szybkie spożycie Coca-Coli spowodowało, że gaz powstał tak szybko, że nie miał dokąd się udać. Pod ekstremalnym ciśnieniem część tego gazu została wtłoczona w miejsca, w które zdecydowanie nie powinna, siejąc spustoszenie wewnątrz jego ciała. Lekarze natychmiast przystąpili do działania. Próbowali wszystkiego – leków przeciwzapalnych, płynów dożylnych i technik łagodzenia ciśnienia, ale szkody już narastały. W ciągu dwunastu godzin badania wykazały, że jego wątroba przestaje działać, a po osiemnastu godzinach było już za późno. Jego ciało się poddało i zmarł wkrótce po przybyciu. Przypadek został później opublikowany w czasopiśmie Clinics and Research in Hepatology and Gastroenterology, gdzie profesjonaliści medyczni byli zdezorientowani. Była to pierwsza tego rodzaju tragedia – niewydolność wątroby spowodowana nadmiarem gazu z napojów gazowanych. Mimo to nie wszyscy są przekonani, że sama Coca-Cola była winna. Profesor Nathan Davis, biochemik z University College London, wyraził sceptycyzm. Zasugerował możliwość niezdiagnozowanej infekcji bakteryjnej, która mogła wywołać nadmierne wytwarzanie gazów wewnętrznych i pogorszyć sytuację. Jeśli tak było, napój gazowany był ostatnią iskrą w beczce prochu wypełnionej gazem. Czy to była Coca-Cola? Czy istniał jakiś ukryty stan chorobowy? Nikt nie może powiedzieć tego na pewno, ale ta przyprawiająca o mdłości historia wywołała poważną dyskusję na temat tego, jak szybko spożywamy napoje gazowane. Bądźmy szczerzy, miliony ludzi piją napoje gazowane codziennie i nie umierają, ale ten rzadki i ekstremalny przypadek pokazuje, że w odpowiednich lub niewłaściwych okolicznościach nawet coś tak znanego jak napój gazowany może stać się śmiertelne. Czy mógłby przeżyć, gdyby pił powoli, zamiast wypijać wszystko naraz? Możliwe.
Czy mniejsze łyki dałyby jego ciału szansę na poradzenie sobie z gazowaniem? Może. Ale jak wiele medycznych zagadek, ta może nigdy nie mieć jednoznacznej odpowiedzi. Pozostaje przerażające przypomnienie. Nasze ciała nie są przystosowane do radzenia sobie z ekstremami, nawet gdy te ekstremy przybierają formę czegoś pozornie nieszkodliwego, jak butelka Coca-Coli. Więc następnym razem, gdy będziesz kusić się, by pokonać upał, wypijając półtora litra napoju gazowanego naraz, może po prostu tego nie rób. Twój żołądek, wątroba i żyły wrotne będą ci wdzięczne. Wieczorem dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dwudziestodziewięcioletnia Taylor Keeley kończyła, jak się wydawało, uroczy wieczór w centrum San Diego. Organizatorka wydarzeń z promiennym uśmiechem i jeszcze jaśniejszą przyszłością właśnie zakończyła kolację w Basic Bar and Pizza w East Village. Ona i jej partner, Alex, spacerowali ulicą w pobliżu parkingu Padres Parkade, niosąc resztki jedzenia, rozmawiając i śmiejąc się. Po prostu dwoje ludzi cieszących się wczesnowiosennym wieczorem. Ale o godzinie siódmej dwadzieścia trzy wieczorem wydarzyło się coś niewyobrażalnego. Gdy przechodzili przez ulicę na skrzyżowaniu dziesiątej Alei i ulicy J, tragedia dosłownie spadła z nieba. Dziewięć pięter wyżej Christian Anders, mężczyzna w wieku około dwudziestu lat, stał na krawędzi parkingu. Zmagając się z problemami zdrowia psychicznego, wcześniej tego dnia skontaktował się z matką, przytłoczony i w rozpaczy. W chwili rozpaczy skoczył. Spadł bezpośrednio na Taylor. Uderzenie było natychmiastowe. Nie miała szans zareagować. Alex, zaledwie kilka cali dalej, nie doznał fizycznych obrażeń, ale bezradnie patrzył, jak Taylor upada obok niego. Służby ratunkowe szybko przybyły na miejsce, ale stwierdzono jej zgon na miejscu. Anders został przewieziony do szpitala i później zmarł z powodu odniesionych obrażeń. Ten niespodziewany wypadek wstrząsnął San Diego. Taylor była zaledwie kilka dni od świętowania swoich trzydziestych urodzin. Planowała wycieczkę na degustację wina do Temecula z przyjaciółmi, a jej ojciec, Kent, miał prowadzić. Jej życie było pełne ekscytacji, planów i miłości, która pochodzi z głębokiego związku z rodziną, przyjaciółmi i pracą. Zawodowo Taylor spędziła prawie dekadę w McFarlane Promotions, awansując od stażystki do menedżera wydarzeń. Jej szefowa, Laurel McFarlane, powiedziała, że Taylor nie była tylko pracownikiem, była jak rodzina. Była niezawodna, życzliwa i pełna życia, powiedziała McFarlane. Była naprawdę wyjątkowa. Podczas pandemii Taylor wróciła do domu ojca, aby pomóc mu w problemach zdrowotnych. Ich więź była takim rodzajem relacji ojciec-córka, o której ludzie mówią z podziwem. Ona uwielbiała swojego tatę, a on uwielbiał ją, wspominała McFarlane. Dwa psy ratownicze Taylor, Rue i Stella, które adoptowała z Tijuany, były ukochanymi towarzyszami, których często zabierała do pracy. Po jej śmierci jej ojciec przyjął je do siebie, kontynuując miłość, którą im okazywała.
Jeśli chodzi o Christiana Andersa, jego historia jest cichszą tragedią. Choć tego dnia skontaktował się z matką, głębia jego zmagań pozostała w dużej mierze niewidoczna, aż było za późno. Jego ból ostatecznie zakończył dwa życia, jego własne i kobiety pełnej obietnic. Nagłe odejście Taylor pozostawiło przyjaciół i bliskich z bolesnymi, bez odpowiedzi pytaniami. Co by było, gdyby tamtej nocy wybrała inną ulicę? Czy Anders mógłby zostać wcześniej uratowany? Chociaż te pytania mogą nigdy nie znaleźć odpowiedzi, Taylor Kiley jest pamiętana za swoje światło, dobroć i wpływ. Jej życie, choć przerwane, jest przejmującym przypomnieniem, by cenić każdą chwilę i siebie nawzajem.